Witajcie w kolejnym odcinku z Przygody z Andrusiem. Jak widzicie, mam nowego texture packa. Znaczy, mam, będę mieć jeszcze innego, ale ten jest tylko na parę odcinków. No bo tamten mi się znudził. No i dokończyłem tu farmę, zdobyłem też te, zrobiłem dynię, ale burzy też znalazłem gdzieś daleko. Trochę gliny zbierałem. I patrzcie, jak to pięknie już urosło. W ogóle wam pokażę, co jeszcze się stało. Ten texture pack jest dużo lepszy od starego. Tu mam nieskończoną fabrykę. Bałwan wygląda tutaj inaczej. No i nasze piękne krówki, też wszystko. I pełno drewna tu wyrosło, to jest hardkorowe. Teraz będzie mieć dużo drewna. Tylko nasz piesek trochę głupio wygląda. mister Gaduła teraz wygląda jak jakiś, nie wiem, dziwny pies, zmutowany. Ale poza tym jest wszystko dobrze. No dobra, no to w tym odcinku może zaczniemy od tego, że pozbieramy sobie piękne jedzenie. Tylko musiałem motykę zasadzić od nowa. Bierzemy motykę. Tu jest nasza piękna motyka. I idziemy na dół. Na ten tekstur pack ogólnie chodzi mi chyba płynniej, tak mi się przynajmniej wydaje. Nie wiem. Zaraz to chodzi. Po pierwsze trzeba wszystko rozwalić. Wszystko to. O, to też. Tutaj nie mogą dojrzeć w ogóle zaraz posadzimy od nowa, nie? Wszystko jest dobrze. Właśnie ta woda jest wygodna bardzo. Będziemy mogli zaraz rozmnożyć krówki, to jest fajne bardzo. Pięknie. Teraz się przedostajemy. Z drugiej strony też posadziłem, nazbierałem nasiona i w ogóle. Te dynie nie wiem, nie wiem, coś z nimi nie tak, ale poza tym jest duży ładnie. Tutaj. A, bo tu jest. Dobrze, mogę normalnie przejść, to nie wiem, o co chodziło. Tu powinno za niedługo wyrosnąć, ale to może trochę jeszcze potrwać. Zielone to już chyba nie mogę zbierać. O, będziemy mieć dużo nasion ogólnie. Więc teraz nie będziemy musieli się już martwić jedzeniem w ogóle w Minecrafcie. Nie będę musiał łowić ryb i w ogóle mam jedzenie pod dostatkiem. Do końca, do końca tego sezonu.
To nie musiałem tego rozwalać, ale dobra, za to mamy więcej nasion. Teraz mamy właśnie bardzo dużo nasion. Trochę posadzimy. To też. O, o, o. Tam jeszcze. Pięknie. Teraz będę musiał wymyślić jakieś inne zadania, chociaż już mam najbliższe odcinki wymyślone. Ale... Znaczy takie, co wam mówiłem. Ale muszę też powymyśleć jakieś nowe zadania, które będę robić w Minecrafcie, skoro mam już te podstawowe, najważniejsze rzeczy. Może pójdziemy na jakiś dungeon albo gdzieś indziej, na potworki. Do endu. Nienawidzę endu, ale prędzej czy później będziemy musieli tam iść, ale im później, tym lepiej. Może tak w połowie sezonu pójdziemy, albo już na końcu, nie wiem. W każdym razie pójdziemy do endu. O, tu jest już dobrze. Teraz zasadzimy całe, jeszcze arbuzy już bierzemy. Bo trudno je znaleźć, ale się udało. Zasadziłem też trzcinę cukrową, chyba cztery kawałki gdzieś znalazłem. I chodziłem tam, jak będziecie widzieć, jakby później tam kiedyś przechodził, tam jest pełno trawy rozwalonej, bo ja wszystko, całą trawę rozwalałem. Tylko teraz pytanie, jak rozwalić dynię? O, dobra, już wiem. Okej. Mieczykiem. Dobra. Mamy już dość dużo jedzenia. Arbuzy też się przydadzą. Jakbym miał złoto, to od razu mógłbym zrobić jakieś pozłacane albo coś, to by mi dawało jeszcze lepiej, ale na razie nie za bardzo. No i moglibyśmy zrobić chleby, ale nie zrobimy, bo z tej pięknej pszenicy możemy rozmnożyć nasze krówki. Inaczej wyglądają, ale ten dużo płynniej chodzi, nie mam chyba w ogóle lagu. Ten tekstur pack jest epicki, no może czasami, ale prawie w ogóle. Dobra, już mamy jedną krówkę małą, która właśnie chce mnie tu zabić. O, idzie sobie, to wyciągnę. O, teraz mi zaczęło lagować, ale ogólnie tekstur pack jest bardzo płynny. Się właśnie moja glina przetapia ładna. Nie wiem, coś nie zrobię, ale coś na pewno. Hmm, no i co jeszcze możemy teraz zrobić? Chyba już wiem. O, tam to niech rośnie dalej, ta ona moja piękna trzcina. A my pościnamy te drzewka. Chociaż mamy drewno na razie.
To była dobra skrzynia. Na razie mamy trochę drewna, to nie potrzebuję. No więc w tym odcinku moglibyśmy robić... Tu jest dużo tych drzew właśnie jakoś nie zmienia to stronę. Zresztą to wszystko tak fajnie teraz wygląda. Hmm. Możemy zrobić dużo rzeczy, na przykład domy na drzewie albo coś. Możemy pozwiedzać te tereny. Właśnie możecie mi pisać, jakie, co wy byście mi radzili robić w odcinkach. Ale w tym odcinku tak mi się wydaje, że to będzie krótki odcinek, od razu mówię. To się przepala. Może zrobimy jakieś gliny. Gliniane cegły albo coś. I wieżę taką zrobię wielką. To już jest dobry pomysł. O. Tu mam crafting i mogę zrobić taką wieżę. No i mamy cegły. Mało, ale zawsze coś. Jeszcze więcej cegieł. Chyba nic już nie ma. Mamy cegieł? Nie. Weźmiemy trochę bruku. Zgniłe mięso? Zgniłe, zgniłe mięso. Nie wiem. Dobra. No i możemy teraz zrobić... Może mamy jeszcze jakąś glinę. No jeszcze się przetapia. Ale to ja miałem... Może zrobimy właśnie taką małą wieżę. To by było dobre. Tylko musimy się przespać do rana. Jest dzień. No bo te drzewa mi zasłaniają i ja zawsze myślę, że jest noc. No więc pójdziemy trochę bardziej w tym kierunku. I tu zrobimy taką wieżę obserwacyjną na najbliższy teren. To będzie bardzo dobry pomysł. Tu ona by mogła stać. Więc ona będzie z cegieł początek, ale to zrobię z bruku. Taka, to będzie mała wieża. Taka bardzo malutka. Taka do obserwacji właśnie, głównie do niczego więcej. Ale mówię, ten odcinku już robię tylko podstawę, bo nie mam za bardzo czasu, żeby nagrywać na YouTubie obecnie. A te odcinki mogą pojawiać się rzadziej, ale jakoś to ogarnę i będzie dobrze. To budujemy tutaj dalej. Jeszcze tu drzwiczki zaraz wstawię. Cegły bardzo fajnie wyglądają, szczególnie na tym teksturpaku, tylko właśnie jest kłopot, że do nich potrzebujemy bardzo dużo gliny. A ja obecnie nie mam zbyt jej wiele. To będzie wyglądać tak i tak.
No. Więc możemy się wspinać tutaj dalej. I tu będą schody. W tym odcinku tylko chciałem wam pokazać tego nowego tekstur paka właśnie głównie. No i jak rzecz tu wyrosło i w ogóle. No ale tam tu gdzieś na tym. No więc, jeśli chcecie zobaczyć więcej moich filmów, dajcie łapkę w górę. Zapraszam do obejrzenia moich innych filmów. Yy, zapraszam na kanały moich kolegów. Widzicie właśnie nowego tekstur paka, jakiego zmieniłem na obecne parę odcinków. Tam widzieliście, jak wszystko rosło, co zdobyłem i jak to już zaczynam ogarniać, więc mam nadzieję, że podoba się wam ten sezon przygody z Andrusiem. Zapraszam do komentowania, żeby właśnie pokaza-, żebyście mi pokazali, co robię jeszcze źle, a co mi dobrze idzie. Do następnego odcinka, cześć!